Razy powracał. Dzisiaj nie sposób go uniknąć, tym bardziej, że zobaczymy na torze trzech uczestników wczorajszego wieczoru. Oprócz Tomasza Golloba wystąpi aktualny mistrz świata Hans Nielsen i w drużynie Polonii Bydgoszcz Henrik Gustafsson. Ale popatrzmy na składy, w jakich wystąpią oba zespoły.
Polonia Jutrzenka Bydgoszcz z numerem 1 Jacek Gollob, dwójka Jacek Gomólski, z numerem trzecim Tomasz Gollob, numer 4 Eugeniusz Tudzież, z piątką obcokrajowiec w Polonii Bydgoszcz Henka Gustafsson, z szóstką młodzieżowiec Marcin Ryczek, siódemka to kolejny junior Wojciech Malak i rezerwowym drużyny bydgoskiej będzie Dariusz Patynek. Trenerem drużyny Polonia Bydgoszcz jest pan Władysław Gollob.
I za chwileczkę zespół gospodarzy Polonia Philips Piła z numerem 9 Jarosław Olszewski, numer 10 Krzysztof Okupski, numer 11 ten, na którego najbardziej tu się liczy, Hans Nielsen, numer 12 Rafał Kowalski, 13 to Jan Krzystyniak, 14 Rafał Dobrucki, 15 Waldemar Walczak i 16 Jarosław Gała. On będzie rezerwowym trenerem, jest Stanisław Chomski. Jacek Gollob skoncentrowany. Uwaga, za chwilę się zacznie. I ruszyli znakomicie. Jarosław Olszewski zamknął Jacka Golloba w pierwszym wirażu. Atakuje po zewnętrznej. Drugi z zawodników z Piły Krzysztof Okupski. Czwarty jest Gomólski, a więc w tej chwili wyścig układa się na 4-2 dla gospodarzy. Olszewski 3 metry za nim Jacek Gollob, Okupski i Gomólski. W tej chwili Okupski zbliżył się do Jacka Golloba. Ciasno przy krawężniku jadą wszyscy zawodnicy. Potem, gdy troszeczkę nawierzchni odsypie się na zewnętrzną część toru, powinniśmy obserwować także ataki po zewnętrznej. Teraz zwiększyła się przewaga Jarosława Olszewskiego nad drugim Jackiem Gollobem, który chyba bardziej będzie musiał skupić się teraz na obronie tej drugiej lokaty. Daleko z tyłu już Jacek Gomólski. I ostatni wiraż. Chyba nic nie odbierze pierwszego zwycięstwa Jarosławowi Olszewskiemu. Tak, Jarosław Olszewski przed Jackiem Gollobem, Krzysztofem Okupskim i Jackiem Gomólskim. Gollob czy Nielsen? Jednak chyba Tomasz Gollob, chociaż po zewnętrznej atakuje Nielsen, co będzie na wyjściu z łuku? Tomasz Gollob. I teraz niespodzianka, Eugeniusz Tudzież przy wewnętrznej przedarł się przez chwilę na drugą pozycję, ale już kontra Hansa Nielsena i on jest za plecami Tomasza Golloba. Powinniśmy obejrzeć teraz pasjonującą walkę i pogoń Hansa Nielsena za Tomaszem Gollobem. Trzeci jest Tudzież, a dopiero na czwartej pozycji Drugi z zawodników pilskich Rafał Kowalski. Dwie pary w tej chwili na torze. Gollob z Nielsenem i Tudzież z Kowalskim. W obu zacięta walka o pozycję. Tomasz Gollob przed Hansem Nielsenem, a tam wciąż nie rezygnuje Rafał Kowalski z wyprzedzenia Eugeniusza Tudzieża. I proszę Państwa, defekt chyba Nielsena, co za pech mistrza świata. W tej chwili sytuacja na torze układa się na 5-1 dla Polonii. Niespodzianka i pech zawodnika z Polonii Piła. I teraz dużo jeszcze zależy od Rafała Kowalskiego, czy na tym ostatnim wirażu zdoła odebrać jeszcze jeden punkt zawodnikom Polonii. Błąd Tudzieża i Kowalski wykorzystuje go. A więc dobra postawa młodego zawodnika Polonii Piła, który jednak zamiast przyjechać na trzeciej pozycji, jeszcze przedarł się na drugą i uratował w ten sposób sporo dla swojego zespołu, bo zapowiadało się na parę Gustafsson, a z numerem 14 Rafał Dobrucki. I uwaga! Świetnie z toru pierwszego w kasku czerwonym Krzystyniak. Tuż za nim Gustafsson, teraz zacięta walka i wykorzystał tutaj błąd Szweda Dobrucki. Przedarł się na drugą pozycję, ale kontruje Gustafsson. I przedziera się chyba. Ciasno bardzo. Dobrucki walczy z Gustafssonem o drugą pozycję. Szeroko Gustafsson, blokuje go Dobrucki. Kto będzie tutaj lepszy na drugiej pozycji? Dobrucki jednak. Aplauz na widowni. Krzystyniak pewnie prowadzi. Drugi Dobrucki, trzeci Gustafsson, a czwarty, tak jak można było oczekiwać, Marcin Ryczek. I teraz czy Henka jeszcze zdoła zaatakować i z kolei przedrzeć się na drugą lokatę? Spokojna jazda doświadczonego Jana Krzystyniaka i wciąż ataki Gustafssona. Broni się jednak znakomicie Rafał Dobrucki. Odjechał teraz trochę na zewnętrzną część toru Dobrucki, nie wykorzystał jednak tego Gustafsson. Jeszcze jedna szarża Szweda. Troi się i troi Szwed, ale nie dał rady. 5-1 dla gospodarzy w tym wyścigu, więc mocne uderzenie Polonii z Piły. Tego chyba nikt się nie spodziewał tutaj, że Tomasza Golloba. Jeszcze ostatnie przygotowania i za chwileczkę poznamy odpowiedź na to pytanie. Tomasz Gollob jak rakieta. Tak, i on jest w pierwszym łuku na czele, a Hans Nielsen musi toczyć zaciętą walkę. Trudno powiedzieć walkę, ale tuż obok niego jego kolega z drużyny Waldemar Walczak jednak przepuścił Nielsena, tak aby ten mógł gonić Golloba. Ostatni malak, więc wyścig układa się na 3-3. Spora przewaga Tomasza Golloba po tym rakietowym starcie. No trudne zadanie przed Hansem Nielsenem, aby dogonić Tomka Golloba.
Potwierdza się chyba to, że Hans Nielsen nie najlepiej czuje się mimo tylu startów na torze w Pile. Jakoś nie może przyzwyczaić się do tego toru, chociaż teraz zbliżył się już mocno. Zostało mu jeszcze jedno okrążenie, ale Tomasz Gollob pilnuje tutaj krawężnika. A jak mówił przed chwilą, słyszeli Państwo Jan Krzystyniak, trzeba teraz jechać na pilskim torze blisko trawy i wtedy, jeśli się nie zrobi błędu, to po wygranym starcie dowozi się 3 punkty do mety. Tomasz Gollob przed Hansem Nielsenem, Waldemarem Walczakiem i Wojciechem Malakiem. Ale Krzystyniak kapitalnie, podobnie jak kilka minut wcześniej Tomasz Gollob, a aplauz na widowni tym większy, że za plecami Krzystyniaka w kasku niebieskim jego partner Okupski. Na 5-1 jadą teraz Pilanie. Przez chwilę bardzo groźna sytuacja, nie opanował motocykla, Gomólski o mało nie wpadł na Okupskiego, skończyło się szczęśliwie, dopiero trzeci Gustafsson, no słabo ciągnie jego motocykl. Tam próbuje balansować ciałem Gustafsson, ale niestety na niewiele się to zdaje. Znakomicie Jan Krzystyniak i za nim Okupski. 5-1 dla zespołu z Piły.
Próbowaliśmy dociec przed dzisiejszym meczem w parkingu, czy Henka Gustafsson wystartuje na tych samych świetnych motocyklach, na których jechał wczoraj we Wrocławiu, ale po tych dwóch biegach, po ich przebiegu widać już, że są to zupełnie inne motory.
Tak, chyba tak rzeczywiście jest. Już teraz ostatni wiraż rozpoczyna Jan Krzystyniak. Pewne prowadzenie za nim Okupski, dopiero trzeci Gustafsson. Ogromna radość na widowni, 5-1 dla zespołu z Piły. Wzrasta przewaga gospodarzy. Zbliżył się pan Jarosław i uwaga. Proszę
Wyścig na pewno będzie przerwany, bo dotknął taśmy zawodnik w kasku niebieskim, czyli Rafał Kowalski.
Państwa, rzeczywiście wyścig przerwany, niecodzienna sytuacja, bo widać było wyraźnie, że Rafał Kowalski dotknął taśmy, jednak sędzia puścił taśmę w górę. Jacek Gollob widział, jak Rafał Kowalski dotknął taśmy, nie wystartował w ogóle i teraz jaka będzie decyzja arbitra? Rafał Kowalski, jeszcze raz wyścig szósty. Tomasz Gollob, ale za nim Jarosław Olszewski, kapitalna jazda pana Jarosława, wyprzedza atakiem po zewnętrznej Tomasza Golloba i 3-3 w tej chwili na taki rezultat się zanosi, bo trzeci jest Jacek Gollob, a czwarty Rafał Kowalski. Będzie gonił Tomasz Gollob Jarosława Olszewskiego. Atakuje po zewnętrznej Bydgoszczanin, kapitalna szarża.
Ale jeszcze nie teraz. Kolejny atak Goloba. Bliziutko siebie. Teraz szeroko wychodzi z wirażu. Olszewski uniemożliwiając przedarcie się do przodu Golobowi. Ten jednak nie rezygnuje i wciąż tuż za plecami Jarosława Olszewskiego. Teraz od wewnętrznej próbował. I tak chyba będzie już do końca wyścigu. Ale za szeroko Tomasz Golob. Postawiło go tam i proszę Państwa, defekt motocykla Jacka Goloba. A więc w defektach remis, a na torze w tej chwili wszystko zapowiada, że wyścig skończy się dwupunktowym zwycięstwem Polonii Piła. Teraz atak przy wewnętrznej Goloba. Proszę Państwa, kapitalny atak, ale jest Jarosław Olszewski. Nie przejął się tymi szarżami Goloba i dowiózł 3 punkty do mety. Proszę spojrzeć, jak cieszy się Jarosław Olszewski. Znakomity. Piła się powiększy. Tak jest, pewny start pary pilskiej. Walczak przed Dobruckim. Trzeci w kasku żółtym Malak. Czwarty Ryczek. Tak to w tej chwili wygląda. A więc jeśli nie będzie tu jakichś defektów i pechowych zdarzeń, powinno być 5-1 dla gospodarzy. Rozgląda się spokojnie Rafał Dobrucki, kontrolując sytuację za swoimi plecami. W parze Pilanie obok siebie. No, wyścig bez historii. No ale trenerzy i działacze Polonii Bydgoszcz takie rozstrzygnięcie na pewno wkalkulowali już przed zawodami. No nie liczyli tylko na to, że będą przegrywać dzisiaj i to z zawodnikami raczej drugiego rzutu Polonii Piła i Jacek Golob i Henka Gustafsson przede wszystkim. Brawa na widowni. Rafał Dobrucki przed Walczakiem. Nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Hans Nielsen nie jest w najwyższej dyspozycji dzisiaj. Ale tym razem bardzo dobry start Nielsena. Drugi Tudzież. Trzeci jest Jacek Golob, a na czwartej pozycji Rafał Kowalski. W tej chwili więc układ biegu 3-3. Próbuje atakować Tudzież. Zaczęło padać nad stadionem w Pile. Być może warunki na torze zmienią się, chociaż nie powinno to być odczuwalne jeszcze w tym wyścigu. Nielsen pewnie prowadzi przed Tudzieżem i Jackiem Golobem. I chyba teraz już bydgoszczanie nie powinni się tu silić na jakieś ataki, tylko raczej pilnować tych trzech punktów przed ewentualnymi atakami Rafała Kowalskiego. I tak też chyba będzie. Wszyscy jadą dosyć spokojnie.
Ogromna już przewaga Nielsena nad Tudzieżem i Jackiem Golobem. Nie zbliża się też do nich Rafał Kowalski, a więc wszystko wskazuje na to, że w tym wyścigu zanotujemy remis 3-3 i praktycznie sytuacja w meczu, jeśli chodzi o różnicę punktową, się nie zmieni. Ostatnie okrążenie. Nielsen na jednym kole, Tudzież, Jacek Golob i Rafał Kowalski.
Ale bieg zakończył.
A więc Olszewski, Okupski w barwach Polonii Piła, Tomasz Golob i Eugeniusz Tudzież w barwach Bydgoszczan. Ale świetnie po raz kolejny Olszewski. Trącone przednie koło motocykla Goloba, stracił rytm jazdy całkowicie. 10 metrów za stawką przeciwników Tomasz Golob. Chyba skrzywione przednie koło w jego motocyklu. Prowadzi Olszewski przed Okupskim, dopiero trzeci Tudzież, a Tomasz Golob widać teraz zjeżdża na trawę, kompletnie skrzywione koło przednie w jego motocyklu po starciu z Jarosławem Olszewskim. Na prowadzeniu wciąż Olszewski przed Okupskim, trzeci Tudzież próbuje atakować, ale te próby niewiele przynoszą skutku. Spore odległości pomiędzy zawodnikami, a więc wszystko wskazuje na to, że kolejne 5-1 dla Polonii Piła. I zaczynają ostatnie okrążenie. Spokojnie Jarosław Olszewski, podobnie Krzysztof Okupski, a Tudzież ma już tak ogromną stratę, że niemożliwe jest, aby zdołał któregoś z tych zawodników wyprzedzić. Po raz kolejny aplauz na widowni, 5-1 dla zespołu z Piły, Olszewski przed Okupskim i Tudzieżem. Popadała trochę, tor może stanie się bardziej przyczepny, ale Hans Nielsen z pierwszego toru zamknął Gustafsona na wejściu w wiraż i Nielsen przed Gustafsonem, a trzeci jest Walczak, Patynek dopiero czwarty, a więc znów zanosi się na zwycięstwo biegowe pilskiej Polonii. Chyba że Henka Gustafsson zdoła jeszcze tutaj powalczyć z Nielsenem. Ale jak na razie na to się nie zanosi, bo Gustafsson ma dobre 5 metrów straty do Nielsena i jakoś na razie nie udaje mu się zbliżyć do prowadzącego Duńczyka. Trzeci spokojnie jadący po jeden punkt Waldemar Walczak, a ostatni, można powiedzieć, bardziej walczący z własnym motocyklem niż z przeciwnikami Dariusz Patynek. Hans Nielsen pewnie prowadzi, Gustafsson drugi, trzeci Walczak, czwarty Patynek.
I Nielsen za chwileczkę rozpocznie ostatni wiraż. 3 punkty dla Nielsena, 2 dla Gustafsona, 1 dla Walczaka i bez punktu Patynek. 4-2 wygrywa wyścig 10 Polonia Piła. Jeszcze chwila. I ruszyli Tomasz Gollob, ale nie gorzej Jan Krzystyniak. I kto teraz? Kapitalny manewr Tomasza Golloba, ale jeszcze lepszy Rafała Dobruckiego. Wspaniała akcja obu tych zawodników na pierwszym wirażu. To wszystko zobaczymy raz jeszcze na powtórkach. Wiele się działo w pierwszym łuku, a w tej chwili prowadzi Dobrucki przed Gollobem, Krzystyniakiem i Malakiem. Atakuje teraz Dobruckiego Tomasz Gollob. Zbliża się do niego, ale będzie mu na pewno ciężko wyprzedzić młodego zawodnika gospodarzy. Atak od wewnętrznej teraz. Wciąż Rafał Dobrucki umiejętnie się broni. Nie walczy już o wyższą niż trzecia pozycję Jan Krzystyniak. I teraz Rafał Dobrucki oderwał się już od Tomasza Golloba na dobre 10 metrów. Chyba nie będzie w stanie już tutaj Gollob dogonić swojego młodszego kolegi. Na pewno ucieszy to zwycięstwo kibiców w Pile, samego Rafała Dobruckiego. Także ostatni wiraż. Rafał Dobrucki, Tomasz Gollob, Jan Krzystyniak i Wojciech Malak. A więc 4 do Gollob i Henrik Gustafsson ze strony Polonii Bydgoszcz. I jeszcze nie podjechał pod taśmę Rafał Dobrucki. Jeszcze szuka właściwej kolejny do startu. Teraz cofnął się Jacek Gollob. Ale już za chwileczkę powinni wystartować. Jacek Gollob jeszcze szuka odpowiedniego miejsca do startu.
Nie musimy chyba dodawać, że w takich warunkach na bardzo mokrym torze start ma jeszcze większe znaczenie niż w normalnych warunkach.
Ale znakomicie po raz kolejny Jarosław Olszewski. Tam zacięta walka z Jackiem Gollobem. Nie ustąpił Pilaninowi. Teraz Gollob walczy z Dobruckim. Ale Rafał Dobrucki wychodzi z tej walki zwycięsko. Zwycięsko. Jak na razie przynajmniej.
No i proszę.
Dobrucki przed Jackiem Gollobem. Trzeci Gustafsson, czwarty zasypany zupełnie Jarosław Olszewski. Pasjonujący pojedynek zapowiada się między Rafałem Dobruckim i Jackiem Gollobem. Przypomnijmy, Dobrucki pokonał w jednym z wcześniejszych biegów Tomasza Golloba, a teraz ma ochotę na pokonanie Jacka. Ramię w ramię tutaj obaj zawodnicy. Walka łokieć w łokieć, nie rezygnuje Jacek Gollob, on znany jest z zadziorności. Trzeci dopiero Gustafsson, a czwarty daleko, daleko z tyłu, niepokonany do tej pory Jarosław Olszewski.
Rozpoczęli ostatnie okrążenie, teraz 3-metrowa przewaga już Rafała Dobruckiego, dwoi się i troi Jacek Gollob, ale chyba nie da już rady w tym wyścigu. Tak uznał, że nie ma sensu szarżować bez potrzeby na mokrym, śliskim torze. Dobrucki, Jacek Gollob, Gustafsson i nie kończy wyścigu Jarosław Olszewski. Gwizdy na trybunach.
Pomidory, puste butelki.
Na szczęście nie w dzisiejszym spotkaniu. Przed nami wyścig 13. I doskonale Pilanie, ale Jacek Gollob po zewnętrznej, nie gorzej od nich teraz nabrał dużej prędkości. Wydawało się, że wyjdzie na prowadzenie, ale jeszcze w tej chwili lepszy od niego Krzysztof Okupski. Atakuje po zewnętrznej Jacek Gollob. Ramię w ramię obaj zawodnicy, teraz Gollob w korzystniejszej pozycji i tak jest. Chyba po tym wirażu wyjdzie na prowadzenie. Nie daje się jednak Okupski. Znów znakomita walka pomiędzy dwoma żużlowcami na pilskim torze. Trzeci jest w tej chwili Krzystyniak, a na czwartej pozycji Tudzież. Dobrze, że mimo rozstrzygniętego meczu zawodnicy jednak dostarczają widzom emocji w każdym wyścigu. Prowadzi Jacek Gollob przed Krzysztofem Okupskim, Janem Krzystyniakiem i Okupski w dalszym ciągu nie rezygnuje. Rozpoczęli ostatnie okrążenie. Za chwilę Jacek Gollob wjedzie na ostatni wiraż. Chyba już jednak wyścig rozstrzygnięty. Jacek Gollob, Krzysztof Okupski, Jan Krzystyniak i Eugeniusz Tudzież 3-3 w tym wyścigu i w całym meczu 50-28 dla gospodarzy. A zawodowcy oni potrafią nieraz 4 dni z rzędu startować i we wszystkich tych czterech, powiedzmy, startach spisywać się znakomicie. A więc w wyścigu 14 ze strony Polonii Bydgoszcz w kasku żółtym Eugeniusz Tudzież, w kasku białym Henryk Gustafsson, a ze strony Polonii Piła w kasku czerwonym Hans Nielsen i w niebieskim Waldemar Walczak. Zawodnicy walczą już wprawdzie tylko o prestiż, ale i tak powinno być w tych dwóch ostatnich biegach ciekawie. Hans Nielsen, za nim Gustafsson, Tudzież i ostatni Walczak, który teraz atakuje jadącego na trzeciej pozycji Eugeniusza Tudzieża. Hans Nielsen ze sporą przewagą, a teraz atak Walczaka, już jest Walczak trzeci.
Za Nielsenem Gustafsson, potem Walczak i Tudzież. 4-2 dla Polonii Piła, tak to się układa w tej chwili. Rzuca tam motocyklem Tudzieża na ostatniej pozycji. Bydgoszczanin ma problemy z utrzymaniem maszyny na torze. Już daleko z tyłu ogląda się Hans Nielsen. Trudno rozpoznać jadących za nim zawodników, przynajmniej z przodu. Wszyscy czarni, umorusani błotnistą mazią z toru. Hans Nielsen 30 metrów za nim Gustafsson. Potem Walczak i na ostatnim miejscu Tudzież. Ostatnie okrążenie rozpoczął Hans Nielsen. Ogromne odległości pomiędzy zawodnikami i tu już chyba nic nie powinno się zmienić. Hans Nielsen, Gustafsson, Walczak i Tudzież. Wzywa go energicznymi ruchami podprowadzający. A my po raz kolejny będziemy mogli obserwować, co zrobią, co wymyślą na torze bracia Golobowie. Szybko puścił taśmę sędzia Tomasz Golob, tym razem przed Jarosławem Olszewskim, Rafałem Dobruckim i Jackiem Golobem. Obejrzał się, gdzie jest jego brat Tomasz Golob. Zdaje sobie sprawę chyba, że z ostatniej pozycji Jackowi będzie niezwykle trudno jeszcze przedrzeć się do przodu, a więc będzie chyba starał się już tylko odpierać ataki Jarosława Olszewskiego. Rzuca tam motocyklami zawodników na wirażach. Ciężkie warunki na torze, ale Jacek Golob przymierza się wyraźnie do ataku na jadącego na trzeciej pozycji Rafała Dobruckiego. Tak, teraz po wewnętrznej wchodzi i co będzie dalej? Dobrucki spada na czwartą pozycję, teraz stara się kontrować, ale jednak Jacek Golob trzeci przez chwilę tylko, bo już Dobrucki atakuje po zewnętrznej. Jacek Golob za Jarosławem Olszewskim. Prowadzi pewnie Tomasz Golob, drugi Dobrucki, trzeci Olszewski, czwarty Jacek Golob. Za chwilę ostatni wiraż, teraz Dobrucki atakuje Goloba. No tego się chyba nikt nie spodziewał, musi walczyć Tomasz Golob do ostatnich metrów i wygrywa jednak o pół długości motocykla. Trzeci Jacek Golob w konsekwencji, a czwarty dopiero Jarosław Olszewski, ale on miał defekt opony bez powietrza. Tylne koło motocykla Jarosława Olszewskiego nie kończy wyścigu, a więc w konsekwencji ostatni bieg wygrali poloniści z Bydgoszczy 4-2, ale ten bieg w samej końcówce dostarczył jednak widzom wielu emocji. Bracia teraz jeszcze wyjaśniają sobie szczegóły tego, co działo się na torze. Tomasz Golob, a kiwnięcie głową z aprobatą przez